Gdziekolwiek zawiodą mnie życia burze, wrócę na pewno, by przynieść ci róże, by powróciło dziecinnych lat szczęście w twoim uśmiechu i rąk dotknięcie. To proste słowo, zwykłe, codzienne, tym droższe, mamo, że tak odległe, gdy kwiaty stawiałaś w otwartym oknie, słońce twe włosy złociło ogniem. Dziękuję, mamo, za wszystkie burze. Dziękuję, mamo, jak umiem najczulej. Dziękuję, mamo, za troskę w oczach, uśmiech, co kryje twój ból i rozpacz. Ale najbardziej dziękuję za to, że jesteś mamą, że jesteś mamą, bo tym, że jesteś, zawsze pomagasz prostować plecy, gdy życie smaga. Dziękuję, mamo.